Słyszałeś może o takiej taktyce na rozwód? Że niewinny małżonek chce zastraszyć winnego orzeczeniem o winie? Dlaczego w ogóle tak się dzieje w trakcie rozwodu? Wiesz, że czasem niewinny małżonek wcale nie chce orzeczenia o winie z powodu emocji, tylko po to, żeby zastraszyć drugiego małżonka, drugą stronę. Coraz częściej orzeczenie o winie staje się elementem gry procesowej, elementem gry w rozwodzie. Nie chodzi o to, żeby udowodnić, kto kogo zdradził, tylko o narzędzie nacisku na drugą stronę. Bo na przykład małżonek uznany za winnego może być później zobowiązany do płacenia alimentów, czasem nawet do końca życia byłemu partnerowi. Dlatego niektórzy używają tego jako karty przetargowej. Na przykład, nie chcesz, żebym żądał orzeczenia o winie, to ustąp przy podziale majątku. Albo podpisz ugodę, a nie będziemy ciągnąć tematu winy. To czysta strategia rozwodowa, handel winą za pieniądze, podział majątku lub spokój. Więc zanim powiesz, chcę orzeczenia o winie, zapytaj sam siebie, czy to kwestia sprawiedliwości, czy może taktyka na rozwód. A jeśli ten temat Cię zaciekawił, to zaobserwuj.